Cześć Bąbelki, z tej strony Wasza Nuteczka. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym miejscu C S G O Skinsa na naszym kanale. Ale co dziś, moi drodzy, ogólnie jak widzicie mamy trzy stówki i bardzo miło by było to pomnożyć. I stwierdziłam, że dzisiaj porobimy sobie same bitewki tylko i wyłącznie na trybie boost. Mam nadzieję, że faktycznie coś się poddaje, bo ostatnio średnio to oddaje, tylko i wyłącznie w tych naklejkach faktycznie zrobiliśmy mega fajny profit. No ale co, moi drodzy, na samym starcie oczywiście chciałabym Wam wspomnieć o natychmiastowych płatnościach skinkami. Tutaj, moi drodzy, na stronce możemy sobie wpłacać skinki elegancko i to wszystko działa natychmiastowo, wszystko śmiga elegancko, więc myślę, że całkiem fajnie to, to, to z tego korzystać po prostu. Oczywiście mamy jeszcze konkursiki, moi drodzy, dla Was. Kałaszek Asimov, minimalna wpłata z moim kodem piętnaście złotych, no i szydełki ultrafiolety za osiem czterdzieści. I to wszystko oczywiście z moim kodem Nuteczka, więc klikamy sobie plusik, wpisujemy kodzik Nuteczka, aktywujemy i pamiętajcie, stronka jest plus osiemnaście, a im więcej pieniążków płacimy, tym większa szansa na zgarnięcie takiego skinka mamy. No i co? Oczywiście łapka w górę, subik z dzwoneczkiem, no i oczywiście jakiś fajny komentarz. Pamiętajcie też, że po każdym filmie leci skinek do Was, więc uważajcie tutaj, oglądajcie bacznie, tutaj wszystko trzeba słuchać, bo w trakcie filmu bądź na jego końcu będzie dla Was hasło konkursowe, dzięki któremu po wpisaniu go w komentarzu możecie zgarnąć darmowego skinka, więc myślę, że kto by nie chciał skina za darmo, tak? No to co, lecimy sobie z pierwszym, może z pierwszą bitewką, lecimy sobie tak, Uspi Glock i ja bym chciała jeszcze sobie anime case'y dać, tak nie wiem, do, do pięćdziesięciu ośmiu złotych, no spoko, niech tak będzie, na cztery, na trzech, czterech graczy, dajmy sobie na trzech graczy, na underdogu dajmy sobie na publiczną, już niech będzie ta publiczna. Mam nadzieję, że ktoś nas dołączy. <laughs> Dobra, mamy jednego ziomka, chociaż, chociaż nie lubię na niego grać, bo on często gra. No ale dobra, dodajmy sobie jeszcze jednego bota i zobaczymy, jak to siądzie. Pamiętajmy, mamy underdoga. No i tutaj coś tego, ten, tamtego. trzy złote dla isamu. Dycha dla mnie. No ja pierdolę, <laughs> dobra, przesada. Ej, nie chce mi się, naprawdę nie chce mi się. Isamu ma dyszkę. Ej, przepraszam bardzo, o co tu chodzi? O co tu chodzi? czterdzieści sześć złotych mam. Isamu ma dwadzieścia sześć, no dobra, spoko, ale w dalszym ciągu trzydzieści jeden. Nie, to mi się nie podoba. Tutaj proszę, proszę mnie gonić, bo naprawdę mi się to nie podoba. Mamy dwie skrzyneczki i mi się to nie podoba po prostu. Dobra, tutaj czterdzieści jeden. No jedna skrzynka, proszę was. Ja pierdolę. Już pierwsza bitewka poszła tu. Dobra, no niestety nie udało nam się z pierwszą bitewką, ale dajmy sobie tego Uspi Glock. Ile tu? Za stówkę? Nie no, za stówkę to jest przesada. Trzy na trzech graczy. Dajmy sobie na zwykłym. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. Nie wiem, szczerze zniechęciłam się po tej pierwszej bitewce, ale dobra, zobaczymy sobie tutaj. Mamy dwa bociki i zobaczymy, zobaczymy jak to siądzie. Tutaj czarny lot. No, No ten czarny lotusik jest ładniusi, ładniusi, podoba mi się, zawsze mi się podobał, ale nie chcę tyle pieniążków. Dobra, niech jeszcze dla Adriana coś fajnego pole... Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, o co tu chodzi? Sprzedajmy to wszystko w pizd. Ej, nie wiem, o co tu chodzi. Nie podoba mi się to. Dajmy sobie na buście może low case'ory, dajmy sobie ultra case'y i dajmy sobie ember case'y za sto siedemnaście złotych. Dobra, przesada. Tak i tak, siedem dyszek. No siedem dyszek mniej boli niż stuwa. Dobra, zróbmy tak. W ten sposób błagam, błagam, naprawdę proszę, bo, bo nie chcę mieć tak szybkiego odcinka, bo ja naprawdę myślałam, że tutaj coś fajnego odda. A tutaj nic nie oddaje, no ale dobra, zobaczymy sobie. Poczekajcie, poczekajcie, tutaj mamy tak. Kurwa, no o co tu chodzi? A to są low case'y tylko, no spoko, ale Alex, czemu ty mi zabierasz wszystko? To ile? dwa czterdzieści osiem, no spoko, ale tak czy siak to jest dalej za mało. Mega lipa. Jest mega lipto, moi drodzy, z takimi, z takim dropem to my daleko nie zajdziemy, tak coś czuję. Dychę mam tylko. To, dyszka chociaż, siedem złotych, no spoko. Ale tak czy siak jesteśmy mega w plecy. To, please. dwadzieścia dwa, no dobra, cztery dyszki, no wy... Bo weszliśmy na prowadzenie, spoko, podoba mi się, ale mam nadzieję, że szybko nie zejdziemy, bo tutaj, kurde no. No i patrzcie go. pięćdziesiąt... O Boże, dobra, to jest katastrofa. Przecież to jest... Nie rozumiem. Totalnie nie rozumiem. Dobra, dajmy sobie te naklejki. Już niech będą te naklejki. Na czterech underdoga. Nie wiem. Nie wiem, ej, jest lipa straszna. To przysięgam, moje filmy powinny wszystkie mieć tytuł Jak tracić pieniądze. Tylko i wyłącznie. Poradnik jak tracić sianko. Dobra, ale zobaczymy sobie tutaj. Pamiętajmy, to jest underdog. Underdog siedemnaście groszy, złoty siedemdziesiąt sześć i złoty sześćdziesiąt cztery. Spoko. Spoko. Ten kurczak złotówka kosztuje. Tutaj Alex teraz ciągnie. Dobra, tutaj trochę, no ale tak czy siak, no średnio póki co. Póki co nie jest jakoś mega wybitnie. cztery dwadzieścia Aleksior. Tutaj... Hmm. No ale ja mam Pegaso, no nie chce mi się. Dobra, zobaczymy. Ej, szczerze, nie wiem, ostatnio te skrzynki naprawdę mnie nie lubią. Jak te naklejki mi siadły, to był czysty fart. Nie lubią mnie. Te skrzyneczki naprawdę mnie nie lubią. Mamy underdoga, dwie dychy i tutaj jest lipa i kolejny drogi skinek. Nie chcę, nie chcę. Naprawdę ja już nie mam siły do tych, do tych, no patrzcie to.
Powie mi ktoś, że to nie jest ustawione? Proszę. To jest Prima Aprilis? Nie podoba mi się to. Mega mi się nie podoba. Ale dobra, okej. Dobrze, zaciskam zęby, w ogóle nie komentuję. Zobaczmy sobie może tutaj jakiegoś droższego. Jakiegoś, chociaż nie, tutaj na buście to będzie już... Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. All-Starek. Nie stać nas na All-Starka. A ja bym go chciała. Tutaj trzeba jakąś dobrą przekminkę złapać. Dajmy sobie jednego tego na standardowym. Dobra, za czterdzieści dwa złote, spoko. Za te cztery dychy jeszcze możemy coś tutaj ponaprawiać. W razie, bo jakby coś się zwaliło. Ale dobra, mamy jednego ziomka i zobaczmy sobie tutaj. Nie wierzę w to. Ja po prostu w to nie wierzę. Nie podoba mi się to ani trochę. Poczekajcie, tutaj było coś na buście. A to za sto pięćdziesiąt. No i nie stać nas. Niestety, ale nas nie stać na takie... Kurczę, no, no ale bez przesady, no już medium case'iory. Proszę, uratujcie mnie. Proszę, chociaż troszkę mnie uratujcie na underdogu, bo tutaj nie wydaje mi się, żeby... Czy to oddaję? Tak średnio to chyba oddaję na takim zwykłym. No ale dobra, zobaczymy. Ostatnia szansa. Ostatnia szansa, jak nie, to ja już nie wiem, poddaję się, naprawdę poddaję się w tym filmie. Dobra, tutaj Slejcior poleciał dla Adrianka. Tutaj złotówka, złotówka, ja mam złote sześćdziesiąt. Idź mi z tymi pieniędzmi. Nie chcę tych pieniędzy, po prostu nie chcę tych pieniędzy. Nie mam ochoty, nie chcę tych pieniążków. Weź sobie wszystkie. Dobra, tutaj idziemy w dobrą stronę. Tutaj idziemy w naprawdę dobrą stronę. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy złote ma ziomek. osiem, no ja mam czternaście niby, ale Slejcior poleciał. No i zajebiście. Zobaczcie, mamy sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści dwa złote. Tutaj jest elegancko. O, poczekajcie, tu mamy same na buście. To tutaj możemy sobie dołączyć, bo ja bym chciała też z innymi graczami się pobić. O Boże, i samu. To będzie katastrofa. Katastrofa. No i co my tutaj mamy? Złoty siedemdziesiąt sześć, trzy, jedenaście i cztery. Dobra, spoko. To jeszcze nie jest, nie ma tragedii. Jest tragedia. Tak, jest tragedia. Zdecydowanie jest tragedia. I co my tu mamy? Mm, jest tragedia. Aha, bo to na shared było, spoko. Ale tak czy siak jest tragedia. Jest mega tragedia. Dobra, zobaczymy sobie tutaj dalej. Tutaj nikt nie robi na buście, spoczko. To sobie zrobimy teraz w ten sposób. Kolorfulki, dajmy sobie anime case'iorka. Dajmy sobie jednego, nie, charakterków nie możemy dać. Dajmy sobie ultraska jednego, na buście oczywiście. Ember case'a jednego, jednego chocolate case'a. I dajmy sobie na buście jednego, jednego us-, uspika. No i niech tak będzie. Na standardowym, publiczna, na trzech graczy, zobaczymy.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że naprawdę to jakkolwiek odda, bo przed chwilą fajnie oddało, faktycznie fajnie oddało, trochę nadrobiliśmy, ale jestem ciekawa, jak tutaj to odda. Pierwsza skrzynka, no jest lipa. Tutaj trzynaście groszy, siedemnaście, przepraszam. No ale jest Liptonek, ale tutaj mamy jeszcze dziewięć skrzynek, więc tutaj faktycznie ma się jeszcze poddawać na samym starcie. pięć złotych, tak? To jest tylko pięć złotych przewagi. Tutaj mamy jakąś fajną naklejkę za piąteczkę. Kurczę, Emily sobie dropnęła za, za dwadzieścia pięć ziko. Ja mam za dziewięć złotych. No kurde, gonię ją trochę, ale za mało ją gonimy. Tutaj isamu jeszcze... To są dwa najgorsze boty, tak szczerze, wiecie? Isamu i Emily to są najgorsi przeciwnicy. Nie ma gorszych, naprawdę nie ma gorszych. Nie wiem, nie wiem, ale dobra, zobaczymy sobie tutaj dalej. Mm, dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt cztery ma Emily. Tutaj fajnie, bo ją trochę przegonić. trzydzieści cztery. No kurde. Lipton straszny. Lipka, lipka, ale dobra, zobaczymy może tutaj w tych uspach. No niestety. No niestety nie siadło. Ej, Lipton. Dobra, dołączmy sobie tutaj, bo to są anime kejsiorki na buście. Zobaczymy. Pierwszy kejsik i tutaj nie wiem dla kogo będzie. Tutaj dla po lewej stronie ziomeczka. Tutaj wszędzie chyba równo będzie, nie? Też takie tanie skinki. Nie leci nic jakiegoś mega drogiego. A szkoda w sumie. No póki co mamy przewagę. Teraz na, tą, na ten moment. Co my tutaj dalej mamy? cztery siedemdziesiąt. No spoko, ale żeby chociaż nam się ta bitewka zwróciła coś fajnego. No i jest lipa. No i ziomek nas przegonił. No i jak widzicie, moi drodzy, już nas na nic nie stać, więc to chyba na tyle w dzisiejszym, w dzisiejszym filmie. Niestety nam nie siadło. Ej, szczerze, ostatni jedyny film, który nam fajnie, fajnie siadł, to były te naklejeczki. A tak to, to totalnie nic nie siada. No ale co, no, no już dzisiaj nic nie wykręcimy z, trzy, z trzech złotych. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie oczywiście, moi drodzy, łapce w górę, subskryp-, subskrypcji z dzwoneczkiem, no i oczywiście jakimś fajnym komentarzu. I um, odnośnie hasła konkursowego, to poproszę, może napiszę, napiszcie mi, jaki jest wasz ulubiony baton i zgarniecie sobie darmowego skinka. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz, trzymajcie się, do zobaczonka jutro. Siema!